Borówka wchodzi, już słychać śmiech, bo w ręku niesie swój magiczny keks. Mówi, to mój sok, tylko nie lej go w piach. A sekundę później chlup i bach. Na stole plama, na bluzie znak. Wszyscy krzyczą, Borówka jak on tylko śmieje się, mówi spoko. To sok z borówki robi robotę głęboko. Sok z borówki leje się znów. Kto obok stał, ten ma już uf. Gdzie borówka, tam i bałagan, bo jego sok to lokalny magnes. W pracy, w sklepie czy po godzinach, Borówka zawsze coś rozkręca w chwilach. Gdy mówi, mam coś specjalnego, wszyscy wiedzą, będzie mokro, kolego. Chciał poczęstować, wyszło jak zwykle. Sok po stole, po rękawach szybkie. Wszyscy w śmiech, a on z dumą mówi, to ekskluzywny smak borówki. Sok z borówki leje się znów. Kto obok stał, ten ma już uf. Gdzie borówka, tam i bałagan, bo jego sok to lokalny magnes. Nie mów mu, żeby lał ostrożnie, bo i tak chlapnie, to pewne poważnie. Każdy toast kończy się chrztem. Borówka, mistrz mokrym gestem. Sok z borówki to nie ściema. Wszyscy wiedzą, że lepszego nie ma. Choć czasem kapie, czasem się wyleje, z borówką zawsze się dzieje. Podpisano Bako Legenda. Borówka, mistrz mokrym gestem. Borówka, mistrz mokrym gestem. Borówka, mistrz mokrym gestem. W pracy, w sklepie czy po godzinach, Borówka zawsze coś rozkręca w chwilach. Gdy mówi, mam coś specjalnego, wszyscy wiedzą, będzie mokro, kolego. Chciał poczęstować, wyszło jak zwykle. Sok po stole, po rękawach szybkie. Wszyscy w śmiech, a on z dumą mówi, to ekskluzywny smak borówki.
Borówka, mistrz mokrym gestem. Mistrz. Borówka, żeby lał ostrożnie, bo i tak chlapnie, to pewne, poważnie. Każdy toast kończy się chrztem. Borówka, mistrz mokrym gestem. Borówka, mistrz mokrym gestem. Borówka, mistrz mokrym gestem.